Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj niedzielę, siódmy dzień marca, jutro ósmy i Dzień Kobiet. E, jak widzicie, dzisiaj jestem w trochę innej odsłonie. Mam czepek na głowie, bo mam, słuchajcie, maskę, nałożyłam sobie maskę, ale w sumie zaraz idę ją zmywać. E, ale stwierdziłam, że już się do Was odezwę, rozpocznę tego vloga. E, posprzątałam trochę mieszkanie, e, ale zostało mi jeszcze, słuchajcie, odkurzyć i podlać kwiaty. E, tylko stwierdziłam, że teraz tego nie będę robić, tylko później, bo, słuchajcie, jest dzisiaj przepiękna pogoda. Świeci piękne słońce. E, co prawda chyba nie jest aż tak bardzo ciepło, bo tutaj jest okno otwarte i czuć taki chłodny wiaterek. E, ale stwierdziliśmy, że skoro mamy razem wolne i jest piękna pogoda, to pojedziemy gdzieś na spacer. E, tak więc na pewno zabiorę Was ze sobą, może uda mi się coś dla Was nagrać. E, dlatego stwierdziłam, że teraz już się do Was odezwę, bo za chwilę pójdę się szykować, no i jedziemy. E, ale w sumie powiem Wam szczerze, że jestem ciekawa, ile jest stopni, więc pójdziemy najpierw jeszcze na ogród sprawdzić, ile jest stopni. Tak jak mówiłam, nie jest jakoś bardzo ciepło, bo jest tylko sześć stopni, ale w cieniu, więc myślę, że w słońcu jest e, troszkę więcej, tym bardziej, że cały czas słońce świeci. E, jest błękitne niebo, no jakieś tam chmurki są pojedyncze, ale takie bardzo delikatne, to nawet nie są chmury, które by spowodowały, że słońce by zaszło. E, także przyjemnie będzie pojechać sobie na spacerek, nie wiem jeszcze gdzie, także się zobaczy, zobaczymy, gdzie pojedziemy. Oj, troszkę słońce mi tu świeci teraz, może mnie nie być widać. E, jesteśmy, słuchajcie. E, troszkę już Wam przebitek nagrałam, widzieliście? E, mieliśmy ogólnie jechać do New Forest. E, tam już z Wami kiedyś byłam. Tak jak Wam mówiłam, New Forest jest bardzo duże. E, I chyba byliście ze mną w dwóch miejscach albo w jednym, nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że raz byliście i pokazywałam Wam konie. I też Wam opowiadałam właśnie, że tam, tylko w innym miejscu, nie tam, gdzie byłam wtedy, to e, właśnie Jarek mi się oświadczył. Natomiast e, Jarek stwierdził, że przyjedziemy właśnie tutaj. Ja tutaj powiem Wam szczerze, w życiu nie byłam. To jest jakiś park w ogóle. E, I tutaj akurat, no jak widzicie, jest sam las praktycznie i ścieżki. Także bardzo fajne miejsce. Natomiast przed chwilą, jak dojechaliśmy na parking, to z parkingu jak wyszliśmy, to jest takie centrum tego miejsca, mogę powiedzieć. E, no i tam jest właśnie jakaś kawiarnia, z tego co widziałam e, na, wiecie, znakach.
E, toalety oczywiście są. E, tutaj można też jeździć rowerem. Widziałam mapy, że są właśnie e, pokazane ścieżki dla rowerzystów. E, I też są, jest takie miejsce, tylko ja nie wiem, jak to się poprawnie nazywa, ale wiecie, są w powietrzu takie e, mostki, <laughs> że tak to powiem. E, no i tam jesteście przypięci liniami i chodzicie. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa poprawnie. E, no ale teraz wiadomo, jest to nieczynne. Podejrzewam, że wiecie, wiosną, taką już prawdziwą wiosną albo latem, to tu jest jeszcze ładniej, ale i tak jest super. O, a tutaj teraz zobaczcie, kupy koni. No, także już wam nagrałam jakieś tam przebitki. Jeszcze oczywiście wam nagram. E, powiem wam, że jest zimno. Znaczy może nie jakoś bardzo zimno, ale jest chłodno, także dobrze, że ubrałam kurtkę. E, I teraz słuchajcie, idziemy na jakiś widok, e, widok, <laughs> na jakiś e, taras widokowy. E, podobno, ale nie wiem, czy to prawda, z tego właśnie tarasu widać cały New Forest, także jestem ciekawa, czy tak będzie. Oczywiście wam nagram. E, o, jedzie jakiś rowerzysta. Powiem wam, że ten punkt widokowy to nic specjalnego. E, przed chwilą mogliście widzieć go. I powiem wam, że no jest jakiś tam tarasik, jeszcze jakiś tam domek był taki, może nie domek, ale taki taras drewniany. Tylko że tam właśnie młodzież sobie siedziała i palili trawę. E, ale tak naprawdę tutaj jest tak dużo drzew i są tak wysokie, że w ogóle nie widać New Forest, tak jak to było niby powiedziane, że to będzie, wiecie, e, widok na cały New Forest. Ale ogólnie jest fajnie. Ja wiem, słuchajcie, że w, w lesie no nie ma za bardzo nic ciekawego do pokazywania i tak dalej. Ale powiem wam, że szczerze już dawno nigdzie nie byliśmy razem, więc skoro już dzisiaj nagrywam vloga i jesteśmy na spacerze, to stwierdziłam, że sobie nagramy. I słuchajcie, jeżeli wam nagrywam coś i są takie, wiecie, drgania, to sorry, ale tutaj wiecie, wiecie jaka jest droga. A teraz w ogóle zobaczcie, jakie miejsce. I jaka wąska dróżka. Idziemy gdzieś na skróty. Zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi, ale co z tego, co mi się wydaje, to idziemy właśnie do tej drogi, e, którą przed chwilą szliśmy. Chciałam wam powiedzieć, że oprócz tego właśnie lasu i tego takiego centrum tego parku, do którego mam nadzieję jeszcze pójdziemy i wam będę mogła nagrać, e, jest też pole golfowe. Z tej strony.
I z tej strony. I powiem wam, że ta trawa na polu golfowym jest zawsze tak piękna. Jarek właśnie przed chwilą tam był ją dotknąć i powiedział, że normalnie jak dywan. I oprócz tego jeszcze widziałam miejsca, e, gdzie są stoliki takie, tam można, wiecie, sobie zrobić piknik, posiedzieć. Wiadomo, teraz tam za dużo ludzi nie ma, no bo nie ma pogody też na pikniki. Ale ogólnie pewnie tak jak mówiłam, jak jest tutaj cieplej i jest taka wiosna albo lato, to jest tu jeszcze ładniej niż teraz.
Właśnie przed chwilą widzieliście to miejsce tutaj. Stoję na tle jego. E, to, co wam mówiłam, że tam się chodzi. I powiem wam, że to jest naprawdę spore. Z daleka wydawało się, że to jest mniejsze. Oczywiście ja bym na takie coś nie weszła, bo ja mam lęk wysokości. E, widzieliście też, słuchajcie, kolejkę. Jest tutaj kolejka. Co prawda ona nie ma trasy jakiejś długiej, bo to są tylko dwie stacje. E, I to jest taka miniaturowa kolejka, ale słuchajcie, zrobiona tak jak, jak prawdziwa, po prostu taka, wiecie, duża, normalna e, stacja kolejowa i e, ciuchcia. Natomiast, e, no wiadomo, ciuchcia teraz nie jeździ. Tam były pokazane takie garaże. No to tam właśnie są zaparkowane. Nie wiem, to chyba jedna ciuchcia w ogóle. E, no na razie, tak jak mówiłam, ta, ta ciuchcia nie jeździ. W ogóle to jest wszystko pozamykane. Nie wiem, czy to cały rok jest otwarte, czy to tylko właśnie w okresie takim em, wiosenno-letnim. Natomiast myślę, że z powodu zaistniałej sytuacji też e, może być to zamknięte teraz. Tak naprawdę nigdzie nie jest napisane, od kiedy do kiedy jest to otwarte, więc nie wiem, bo ja tu, tak jak mówię, byłam pierwszy raz. E, ale ta kolejka to fajna atrakcja, e, dla dzieci zwłaszcza, ale dorośli też tam mogą jeździć i to jest po prostu normalnie tak jak prawdziwa, normalna e, kolejka. E, I potem za tą kolejką jest, ta kolejka znajduje się tam, e, za tą kolejką jest olbrzymi plac zabaw, a też wam nagrałam fragment, tam akurat dzieci były. No, no i potem tutaj się wychodzi z powrotem do tego centrum, jak ja to mówię. E, no i Jarek właśnie poszedł zapłacić za parking i e, wracamy do domu.
Ale jeżeli chodzi o tą kolejkę, to tak jak mówiłam, ona ma bardzo małą trasę, tylko dwie stacje i to jest naprawdę parę minut tylko. E, ale na końcu jest tunel, widzieliście dwa tunele. W jeden wjeżdża ta kolejka, robi wielkie koło naokoło placu zabaw i drugim tunelem wyjeżdża i wraca do stacji początkowej. Wróciliśmy do domu i dwie rzeczy, słuchajcie, o których zapomniałam Wam powiedzieć. Pierwsza, pokazywałam Wam pola golfowe dwa e, i słuchajcie, my wtedy właśnie szliśmy do tej stacji kolejowej i okazało się, że tam jest więcej tych pól. E, I powiem Wam szczerze, że tak naprawdę Anglicy bardzo uwielbiają grać w golfa e, i nie ma znaczenia, czy starszy, czy młodszy, ale oni po prostu to uwielbiają, dlatego tutaj jest bardzo dużo pól golfowych. E, I koło tej stacji kolejowej był też taki budynek, który Wam nagrałam, e, fragment tego budynku, bo on jest dużo większy, e, i tam była taka tablica właśnie z różnymi aktywnościami, które można tam robić, czyli tam z tego co pamiętam była yoga, fitness, tenis stołowy i wiele, wiele więcej. Także naprawdę bardzo fajne miejsce. Ja nie wiem, że ja wcześniej o tym nie słyszałam i tam nigdy nie byłam, bo to nie jest w sumie daleko od nas, słuchajcie. My jechaliśmy jakieś dwadzieścia minut, em, z tym, że większość, większość drogi to była autostrada, więc wiecie, więc to naprawdę nie jest daleko. I mam nadzieję, że oczywiście tam jeszcze wrócimy, jak będzie cieplej, jak będzie taka typowa wiosna albo lato. E, chociaż podejrzewam, że wtedy będzie tam dużo więcej ludzi, e, no i mam nadzieję, że będzie tam wszystko otwarte, bo tak jak mówię, ja nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że jest właśnie e, lockdown i ta cała sytuacja, czy po prostu to w okresie takim zimowym jest zamknięte, no nie wiem, e, bo tam nigdzie nie było napisane, szukałam, ale nie było. E, ale miejsce, słuchajcie, naprawdę bardzo fajne, chociaż ten punkt, punkt widokowy, no nie bardzo, naprawdę, bo e, tak jak mówię, słyszałam, że to jest właśnie taki punkt, że widać całe to New Forest, no ale niestety nie. Ale i tak miejsce bardzo ładne i na spacer idealne. I nawet można sobie tam, tak jak mówiłam, piknik zrobić, więc naprawdę świetnie. No i przejechać się kolejką. Mam nadzieję, że następnym razem będzie kolejka jeździć i nam się uda przejechać, bo ona, tak jak Wam mówiłam, jest mała.
To jest taka miniaturka takiej prawdziwej, dużej kolei. kolei. Ehm, I te tory nawet są takie malusie, e, ale dorośli też tam mogą jeździć, więc wiecie, no wiadomo, że to jest frajda bardziej dla dzieciaków, ale dorośli też mogą tam się przejechać, więc może następnym razem się uda. Zobaczymy. Zobaczymy, kiedy w ogóle będzie następny raz, żeby tam e, pojechać. E, I słuchajcie, tak jak widzieliście, nagrałam Wam trochę materiału, też trochę gadałam, też trochę po prostu Wam ponagrywałam. Oczywiście pewnie niektóre rzeczy będę musiała puścić na przyspieszeniu, no bo wiadomo, tam nagrałam materiał dwa, trzy, dwa, dwa minuty. Dwie minuty albo trzy, no to to zrobię na przyspieszeniu. Ale w chwili obecnej nie jestem w stanie stwierdzić, ile mam materiału, jeżeli chodzi o vloga, więc dzisiejszy vlog może być krótszy. E, ale już będę, słuchajcie, kończyć, bo tak jak Wam wspominałam wcześniej, muszę odkurzyć. A jeszcze dzisiaj, słuchajcie, będę nagrywać dla Was film tematyczny na środę, bo niestety w piątek nie udało mi się tego zrobić. E, no a potem, wiadomo, wezmę prysznic i jeszcze muszę parę rzeczy ogarnąć na kompie, między innymi zmontować dla Was e, tego vloga. E, tak więc będę kończyć na dzisiaj. Dzięki bardzo, że byliście. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną dzień. E, wszystkim kobietkom życzę z okazji naszego jutrzejszego święta, życzę wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. E, a my widzimy się w środę w filmie tematycznym. Dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!